Siema. Dzisiaj kolejny filmik z Fortnite'a. Kontynuujemy moje małe daily. Ogólnie postaram się wam nagrywać wszystko do końca tygodnia, może jeszcze do może całe ferie, może do końca ferii będę miał daily. <clears throat> To nie jest pewne. Więc tak. No dzisiaj oczywiście gierki z Fortnite'a. Nie wiem, czy dwie, bo nie wiem, jak to wszystko wyjdzie. Oczywiście pokazuję wam sklepik jak codziennie teraz. Zobaczmy, co jest w sklepie. Praktycznie wszystko to, no w sumie to samo, co było wczoraj, czyli Marshmallow, tam odmiany, Goblin, Arcane, Jinx z Arcane, on akurat spoko jest. Chciałem sobie ją kupić, <laughs> ale co cholerę nie mam za co. Niestety. I dzisiaj się trochę zdziwiłem, bo mamy bardzo, ale to bardzo dużo skinów jakby do broni. Tutaj wam bym, nie mam żadnego oczywiście, bo nie wydaję w sumie na to pieniądze, ale chciałbym te. Te mi się bardzo podobają. Z siódmego sezonu bardzo fajne. Fajne kolorki takie mają. Fajne, no, mi się podobają bardzo. Tutaj jeszcze jeden taki widziałem. Ja tym grałem kiedy. Ja wiem, że grałem tym, bo o jakiegoś ziomeczka grałem, ale nie pamiętam kogo. Ten w sumie żart jest taki ten. On jest moje zanimowany? Coś? Ten jest całkiem spoko, bardzo ma wężowisko. Złotołuski, fajne, no. Z wężowisko, bardzo fajne. Podoba mi się strasznie. No, więc komentuję. Ten jest też bardzo fajny. Fajnie. Kitsune. To wygląda trochę jak wilk. Fajnie to wygląda, nie? Fajnie mi się jakby całe tu ruszanie jakby tutaj. Bo on szybko, szybko, szybko biegał, nie? O, i to jest takie... No wam powiem, że to jest takie se. To aż tak mi się nie podoba, ale fajny jest tylko ten efekt tych kółeczek, które się zmniejszają. To jest bardzo fajny efekt dla mnie. No i w zasadzie to... Tego jeszcze nie potrzebuję. A, to jest taki zwykły. No i mamy, to jest oczywiście pierwsza strona, tu jest jeszcze jedna i tylko stąd mi się ten skin podobał. Tu jest ten bardzo ładny. No i co? No i w sumie wchodząc do góry mamy...
No, ale, no ty po prostu, oni chyba są z drugiego sezonu siódmego ten, nie? Nie. Z drugiego rozdziału, przepraszam. No i oni w sumie dupy nie urywają, ja nimi bym nie grał. Jest Skorpion, Pan Minotaur. Tabliczka z wynikiem, to jest pokczam, lubię tą emotkę. Chciałbym ją mieć, ale no naprawdę, no, wolę już nic nie wydawać teraz. Kruczek, którego kupiłem w chyba podejrzewam w czwartym sezonie drugiego rozdziału. Dalej. Bomberka, Night Bomberka, też ją kupowałem chyba w tym samym sezonie. Nie miałem na co wydać pieniędzy, kupiłem sobie chyba... No kupiłem chyba... Poczekajcie. Wtedy kupiłem 2800 fałdolców, bo wtedy były za stówę. Chciałem kupić sobie 13 500, ale stwierdziłem, dobra, nie będę tego kupował po jakimś czasie. No i co? Mam 35 gwiazdek! No kurde, nie spodziewałem się. To dobra. Wezmę szybko, odbiorę. No nie mogę go, nie mogę. Dobra, odbierzmy ją, żeby mieć już wszystkie style do niej. No i co? W zasadzie już chyba przejdę do gierek, bo sklep już pokazany. Czy mam drugą stronę? O! I muszę wam też powiedzieć, że chcę go! Chcę tego ziomka. Ja nim będę grał. Na każdym streamie, na kreatywie gram tym ziomkiem. Na każdym streamie to będzie. No. No i też nie wiem, czy mówiłem już na odcinkach, ale live'y będą niedługo troszkę lepszej jakości, będą trochę lepsze. Będzie więcej gier niż tylko Fortnite, Minecraft, FIFA. Chociaż ostatnio jakoś Fortnite tylko nagrywam. No to co, ja już nie będę tam przedłużał. No tak, no to ja nie przedłużam, idę już do... Biorę gotowość i widzimy się w busie bojowym. Dobra, już jesteśmy w busie bojowym. Polecimy oczywiście na nową miejscówkę. Nic nie szkodzi nam. Pewnie i tak zdechnę. No ale co, lecimy na nową miejscówę. W zasadzie też ten odcinek jest taki, żeby... Bo chcę kontynuować daily przede wszystkim. Daily teraz jest w tym momencie ważne dla mnie. Jest jedną z ważniejszych rzeczy dla mnie, jak na ten moment. I dlatego chciałem je bardzo, ale to bardzo kontynuować. No jeśli komuś to... Raczej nikomu to nie przeszkadza. Raczej wątpię, że nawet kogoś interesuje to, że są codziennie odcinki, po prostu sobie obejrzę jak chcę. Jak mi się chce, więc...
Dobra, leży. <laughs> Sorki, że czasami się nie odzywam, ale staram się po prostu skupić, wiecie? To wygląda tak, że ja się po prostu nie odzywam, bo skupienie bierze górę i nie mam zbytnio jakby kontroli nad tym, czy się odzywam, czy nie. I po prostu chciałem nasłuchać go, czy on idzie, czy co on robi. Meda trzeba wziąć. I schodzimy na dół oczywiście na bossa. Postaramy się. Postaramy się go zabić. Maciki jakieś. Jak zwykle. Chciałem, żebyście też powiedzieli, czy chcielibyście jakiś, nie wiem, no, żeby Minecraft może wrócił? Czy to by się wam... Dobra, nie idę. Czy to był niebieski? Nie, dobra, to było tylko ammo. Ziomek pytasz dzika, czy sra w lesie. Dobra, lecimy na dół. Mamy gównianą pompę, ale jak na razie nie mamy nowej. Którą strasznie fajnie mi się gra, wam powiem. Przy okazji. Ogólnie na początku o tej pompie myślałem, że to jest strasznie jakieś gówno, które się nie opłaca w ogóle nim grać. Dostał. Nie wiem, chciałbym znaleźć bossa. To jest mój cel na teraz. Okej, tędy raczej się nie wejdzie. Wejdzie mi tędy. Jezu, ale jestem drewnem dzisiaj. Ogólnie nagrywam wam to bez rozgrzewki. Jakby to jest dopiero moja gra. Więc mogę być totalnym kupskiem. Leży. Czajcie, że ja przez przypadek to tańczę? To jest najlepsze. Ja nie chcę tańczyć, ale tańczę to jeszcze, kurde, przez przypadek.
Chłop sobie pomyśli zaraz, że jakiś toksik pierdzielony. Dobra, weźmy. Mamy dużo, bo tu jest full jakby też tych beczek z tego, co widziałem. Wczoraj na streamie się trochę tym zdziwiłem się przez to trochę. Tylko za cholerę nie pamiętam gdzie, one chyba są tam niżej. Pójdziemy sobie po nie. One są tutaj. Nie ma ich. No nie są, dobra. To sobie weźmiemy po prostu, nie będę się bawił teraz. Miejscówkę dosyć mocno znam, bo jak z Budarą grałem, to dosyć poznaliśmy. Wiem, gdzie jest safe, wiem, gdzie jest wszystko. Dobra, ziomek tam jest. Ma jakąś odklejkę, czy co? Dobra, leży. Dobra, czyli mamy PMA. Coś... Nie mamy PMA, mamy tylko kartę. I to jest problematyczne. A nie, mamy PMA. Dobra, to idziemy do sejfu. Przeładujmy sobie przede wszystkim wszystko. Wszystko musimy mieć przeładowane, bo się zdarzają takie kurde mózgi, że oni czekają przy sejfie, aż ty sobie będziesz chciał do niego wejść. Wtedy cię dopiero atakują, nie? To jest wszystko takie posrane. Chłop miał PMA i nawet z niego nie skorzysta. Dobra, nikogo nie ma. Tu pyk. A, tu nie mogę. Dobra, dajmy kartę. A nie mogę dać, bo tu są schody. Dobra. Wszystko jest... Dobra. Nie otwierajmy sejfu. Jak na razie. No złota pompa, nie taka jakbym chciał. W zasadzie. Dobra, dużo dużych potek. Bardzo dużo bym powiedział. Harnaśki. Tylko dwa? Tylko dwa. Otwierajmy sobie te sejfy.
No i co? No i w zasadzie mamy... Nie wiem, czy grać właśnie tą pompą, bo ta pompa podobna jest dla bardzo wiele miasta. Jestem celem, ale w sumie w dupie to mam, bo i tak w safe to już dużo mi daje, nie? Nie wiem. Jakby metal chcę sobie tylko <laughs> pozbierać, żeby nie było, bo przyda się tu wszystko. Czy kurczaka słyszę naprawdę? Przez taką tą? Ty, co tu się stało? Ja bo nie kumam. I co, z tego normalnie wyleci złoto? Nie, dobra. Ale zbieramy sobie matsy. Trochę matsa nie zaszkodzi, nie jest to problematyczne. No nie wiem, no poszukamy może pompy tej nowej. A jednak nie, dobra. Wracamy, pójdziemy sobie od razu do góry. No widzimy sobie tędy. Znak launchpada nie mieliśmy? Dobra, w tamtą stronę. No mamy lód na wina, nie? To na pewno. Tam jeszcze jakiś chłop był, ale podejrzewam, że on tylko pójdzie do sejfu i... Ogólnie my wychodzimy w takim miejscu, że to nawet nie wygląda na to, żeby ten... Jesteśmy koło zagrody z lamą. Dobra, tam są chłopki. Weźmiemy sobie kładziora. Tak, to jest lama, jest lama. Zazwyczaj tu jest, zawsze tu jest w sumie lama. Aha, to bo tam jest kibel. Czujecie, że ten kibel dopiero teraz zauważyłem? Nie wiedziałem, że on tam jest. Dobra. Nieźle, Czaki. Synek. Co ty próbujesz? Ale to lata, nie? To jest tak mocne. Widzieliście, jak mi latał cel... Ja w ogóle nic nie celowałem. Celownik mi latał tak. Dobra, weźmy tego kłada. <laughs> I wziąłem tego kłada znowu. Nie, nie gadaj. No i teraz można jechać, dobra.
Leży. Maciki. Dobra, kolejny. Nowa pompa. Obrał chyba tylko snajpa challenge, wiecie? Tornado jest blisko. Wejdźmy trochę w głąb strefy, wiecie? Bo... Aha, dobra, jestem tu headem. Dobra, przejdźmy sobie bardziej tutaj. Mamy full drewno. Dobra, popłyńmy sobie tam. To się przyda akurat. Nie wiem. Gram w ogóle podczas lekcji. To już jest jakby trochę dziwne według mnie. Nigdy takiego wcześniej nie robiłem. Aha, bo oni się tutaj tak biją mocno. Poczekam, aż któryś... Nie jestem u góry. Skraktowany. Mocnego loła ma. Dobra, leży. W zasadzie nie mają ze mną szans jak na ten moment, ja myślę. Że mam taki lód, że to jest ciężko by było mnie w ogóle pokonać jak na ten moment. Dobra, ja się nie będę bał w tym momencie. Nie wiem, czego się bać przede wszystkim. Ogólnie myślałem, tak już takie mówię tego, rzeczy takie niezwiązane w ogóle z grą, tylko ogólnie ze mną, że chciałem sobie kupić Dobra, leży. Chciałem sobie kupić myszkę nową, Rival piątkę, ale spojrzałem na kilka rzeczy, na kilka aspektów. Poglądałem sobie o Rivalu w ogóle i dowiedziałem się bardzo kilku rzeczy ważnych, które mnie nie przekonują już do tej myszki. <laughs> Nie wiem, jak macie może Rivala piątkę, może chcecie kupić, nie wiem, możecie mnie jakoś przekonać, ale wam powiem, że 9 przycisków, które są, a wszystkie są praktycznie koło siebie. To jest do CS-a, szybkie wyciąganie broni, zajebisty pomysł, nie? Do Fortnite'a w zasadzie też dobry pomysł. Więc no nie wiem, no myślę ciągle nad tym Rivalu. Myślę, żeby... No nie wiem, no myślę ciągle o tym, dobra, tam są chłopy. Dobra, nikogo nie ma w krzaku. Już myślałem, że są... Tam się strzelają debile. S, mój frag. Widzę cię. Drugi. Został top 3. Okej, ja sobie poczekam tutaj. Boksika se walnę. Nie to. Ło! Szczerze wam powiem, że se pójdę na THG. Idziemy na tą górę. Już się boję, że zaraz dostanę lasera z pleców. Tam se chłopek umarł, naprawdę? Dostałem top 2, on tam był. O, spokojnie, spokojnie, kolego malinowy. Nie widzisz mnie.
S, dobra. Easy! Winek na odcinku, jeszcze z koronką. No z takim lutem nie dało się przegrać. Dobra, zrobiłem wina. Kurde, nie spodziewałem się. No co, no w sumie widzimy się na następnej... On był chyba w tym. Jo, on chyba był tą osobą, która była ze mną na miejscówce. Dobra, my się widzimy chyba w kolejnej gierce. No to co, ja nie przedłużam, widzimy się w busie bojowym. Dobra, jesteśmy w kolejnej gierce. Polecimy chyba znowu sobie w to samo miejsce. Zobaczymy. Przed chwilą <laughs> grałem grę, której ogólnie wam nie pokażę, bo padłem jeszcze w tej samej miejscówce, niestety. Ale już miałem bossa, już miałem wszystko z bossem, miałem kartę, zabiłem go przede wszystkim. I jakiś chłop po prostu wjechał we mnie PM-em innym, a nie miałem swojego przeładowanego. Poza tym nie miałem pełnego HP, więc to był taki mały problem. No to co, no trudno. Trudno się mówi. No zobaczymy, może teraz się uda. Mam nadzieję. Bo dwa winki w odcinku by były super. Fajnie by było dwa winy wrzucić. No i dobra, mamy pompkę. Tą nową, lepszą. Według mnie najlepszą. Dobra, nic tu nie ma. Schodzimy na dół. Siema mordo. Dobra, ja se wezmę. Ja się trochę uleczę. Rolin, przejdź, proszę. <laughs> Dzięki. Dobra. Roztropny Czaki. Idziemy na dół. Pyk. Wchodzimy w dół. Oj, oj, spokojnie! Dobra, już nagrałem. W zasadzie będziecie mieli tylko... No, będziecie mieli jedną grę i drugą, gdzie zabiłem bossa. To jest oczywiście pożegnanie w odcinku. Życzę wam miłego dnia. Wejdźcie na sociale, będziecie mieli je na dole w opisie. Zachęcam również do kupienia czegoś w sklepie Epic z kodem Czaki. No i co, ja już nie przedłużam. Życzę wam miłego dnia, nocy czy poranka, zależnie kiedy to oglądacie i widzimy się jutro. Znaczy nie, w sumie jeszcze dzisiaj na streamku. Nara.